Chyba nie ma już ani jednej osoby na tej planecie, która nie widzi, że stare się kończy i zaczyna się nowe. I jesteśmy w tym momencie wszyscy, czy tego chcemy, czy nie. Każdy widzi y, zmiany. I nawet te osoby, które nie do końca rozumieją ten temat i to, co tak naprawdę dzieje się y, z tymi naszymi rzeczywistościami, to, że wchodzimy na zupełnie inne częstotliwości, że w końcu, w końcu to się dzieje, bo tak bardzo na to czekaliśmy. To nawet te osoby, które nie do końca rozumieją temat, widzą, że ten Matrix się sypie już chyba z każdej strony. Tak szczerze mówiąc, ostatnio stwierdziłam, że oni już nawet nie udają, tak? Po prostu już wszyscy wiemy, że żyliśmy sobie do tej pory w jakichś kłamstwach, które wychodzą na jaw. I, i dobrze, że to się dzieje, bo jest nam to wszystkim bardzo potrzebne. W końcu otwieramy te oczy i widzimy, okej. Ale tak jak już mówiłam wiele razy, przeszłość, to przez co przeszliśmy, to wszystko miało sens i dobrze, że tak się działo. Natomiast tak bardzo się cieszę, że to wszystko się już kończy. I mówię tutaj również o tym świecie, w którym my bardziej sobie żyjemy, czyli w tym spiritual, tak, world. W tym świecie ludzi, którzy są przebudzeni, w tym świecie ludzi, którzy są bardziej świadomi. A dokładnie tutaj mówię o tym, że nawet w tym świecie wychodzi na jaw to zło, to ego. Mówię tutaj o mm, ostatnich newsach a propos Deepaka Chopry i nie tylko. Absolutnie nie analizując tego wszystkiego, co się dzieje, bo jesteśmy za mali, żeby do tego wszystkiego dojść. Zresztą zobaczymy też, jak to sobie tam wszystko będzie wyglądało dalej. Ale to bardzo dało mi do myślenia, a dokładnie przyszła do mnie taka jakby wiadomość, taki, taka myśl, że nie ma bardziej powerful ludzi na tym świecie niż my, <laughs> tylko dlatego, że to my właśnie jesteśmy najbardziej normalni w tym wszystkim. Z jednej strony widzimy, że stare się kończy i żegnamy się z tym, z tym wszystkim powoli. Z drugiej strony rozumiemy już temat, ale nie robimy z tego żadnego show. Jesteśmy w tym wszystkim w skupieniu, próbując rozwiązać te nasze problemy i, i próbując po prostu zamanifestować to nowe. Chcemy tego bardzo, dlatego na tym się skupiamy, natomiast nie robimy tego jakoś nie wiadomo jak na siłę, po trupach w cudzysłowie. Ta normalność i ten stan, w którym jesteśmy tu i teraz, jest bardzo, bardzo silnym momentem, ponieważ wychodząc z tego wszystkiego jeszcze wyżej, jeszcze bardziej, jeszcze z większym zrozumieniem, tym bardziej potrafimy na to wszystko popatrzeć się z tej perspektywy i tym bardziej w spokoju jesteśmy w stanie zamanifestować to, o czym marzymy. Oczywiście wszystko ma sens i oczywiście nie istnieją przypadki, ale kończymy również ten rok węża i zaczynamy ten rok konia. I taką datą główną jest to data siedemnastego lutego i wyobraźcie sobie, że ja wtedy wylatuję do Lombok, czy na Lombok i lecę pierwszy raz w życiu sama na, na, taki, na takie spotkania z jogą, z medytacją i tak dalej. Ale lecę sama i to jest takie <laughs> dosyć taki hardcore dla mnie, ponieważ ja lubię podróżować, robię to dosyć często, ale zawsze ktoś gdzieś jest koło mnie. Natomiast tym razem robię coś, czego jeszcze nigdy nie robiłam. I to jest trochę śmieszne, że akurat ta data, a tylko dlatego dzieje się to siedemnastego, ponieważ wcześniej nie dałabym rady, mam inne obowiązki. Więc no, przypadki nie istnieją, dokładnie dzieje się zawsze to, co powinno się dziać. W każdym razie my w tym nowym roku, w tym nowym czasie, który oczywiście nie dzieje się tylko jednego dnia, tak? To będzie teraz taki czas kończenia tego starego, czyli tych swoich przyzwyczajeń, tych traum, które ciągnęliśmy ze sobą. Jest to czas przełamywania tych swoich schematów, zaczynamy nowe podejścia do życia, tak? To jest ten czas, który przechodzimy teraz razem, który dla wielu osób może być taki chaotyczny ze względu na to, że żegnamy stare, ale jeszcze do końca nie wiemy, jak to nowe będzie wyglądało. Wiemy, że chcemy to i tamto, tak? Mamy swoje plany, mamy swoje marzenia, wiemy, że chcemy zamanifestować te punkty, które sobie już wypisaliśmy. Natomiast jesteśmy teraz w takim momencie jakby pomiędzy, ponieważ no, musimy zakończyć stare, żeby zacząć nowe. Mało tego, to nowe jest bardzo kreatywne i to nowe będzie przechodziło w taki bardzo intensywny sposób przez nas i musimy zrobić ten krok. Osho mówił o tym, że magia dzieje się tam, gdzie nie ma strachu. I to jest ten czas, aby właśnie odpuścić ten strach i aby dokładnie iść we wszystko to, co będzie się pojawiało w naszym życiu, nawet nie rozumiejąc, nie czując do końca, jak to będzie wyglądało. Nie musimy tego wszystkiego kontrolować. Spoko, damy radę, tylko dlatego, że jesteśmy wolną energią, która jest bardzo, ale to bardzo, bardzo powerful. I przez to, że tak próbowaliśmy do tej pory i przez to, że, że mm, Że często nam się nawet nie udawało, ale mamy w sobie tą pokorę i te lekcje, i to, co działo się z większymi sukcesami lub z mniejszymi, z tymi porażkami nawet y, ogromnymi, które mamy w sobie, to dokładnie ten stan jest najpiękniejszym stanem i najlepszym, w jakim możemy być tu i teraz. Istnieje tylko tu i teraz. Istniejesz ty, czyli nieograniczona możliwość, energia, która y, może wszystko, natomiast która dokładnie w tym momencie, dopiero teraz rozumie, że tego nie da się robić na siłę, albo nie da się tego robić yy, przez ego. Po pierwsze, my nie powinniśmy w swoim życiu mieć żadnych guru. My możemy słuchać, analizować, fajnie, że ktoś daje nam te cegiełki, natomiast yy, ten, ten Budda, ten Chrystus, yy, ta wiedza, ta prawda istnieje w nas, tak? Więc jeżeli ktoś rzeczywiście udaje guru, to znaczy, że jest przepełniony tym ego, a to ego wcześniej czy później będzie chciało czegoś złego, tak? Będzie chciało się pokazać, ponieważ ego karmi się bardzo e, energią innych ludzi. A tak a propos, już kiedyś o tym ktoś mówił, że jeżeli spotkasz Buddę, to zabij tego Buddę, <laughs> w cudzysłowie oczywiście, e, ponieważ to wszystko dzieje się w nas. Mówił o tym kiedyś e, jakiś mnich w dziewiętnastym wieku, nie pamiętam już nazwiska. W każdym razie e, to dokładnie o to chodzi, tak? Że mm, to wszystko dzieje się w nas i ta prawda istnieje w nas i to my jesteśmy tą energią, to my jesteśmy tą energią, która może wszystko i to my, odnajdując w sobie właśnie ten spokój i tą pewność, to, że wiem, kim jestem, dbając o siebie i o swoją postać, dokładnie tą przepełnioną tymi porażkami, minusami i tymi nieudanymi manifestacjami i to rozumiejąc to i zaczynając od nowa, nigdy już nic nie stanie na Twojej drodze i to od teraz w ten piękny, cudowny i bardzo silny sposób będziesz manifestował lub manifestowała wszystko to, na co masz ochotę, tylko dlatego, że manifestacja to nic innego jak wyrzut z siebie tej energii, więc manifestujemy całe życie, cały czas, natomiast z rezultatami takimi, a nie innymi, tylko dlatego, że taką mieliśmy w sobie wibrację, taką częstotliwość przepełnioną strachem, yy, chcącą coś z zewnątrz, yy, próbującą coś udowodnić. Powiedzcie sami, <laughs> tak na zdrowy rozsądek, jeżeli próbujemy zamanifestować specyficzne osoby lub pracę na przykład, o której marzymy, To w momencie, kiedy próbujemy to robić i kiedy czekamy na rezultat, czyli na ten feedback z zewnątrz, kto dostaje tą energię? Gdzie ta energia, którą wyrzucamy z siebie, gdzie ona ląduje? W nas czy po drugiej stronie? Wszędzie tam, gdzie się skupiamy, oddajemy swoją energię. Więc jeżeli tak bardzo próbujesz coś dostać z zewnątrz i czekasz na odpowiedź, to dokładnie w tym samym momencie zamieniasz się znowu na kogoś takiego malutkiego, oddając to wszystko tej drugiej stronie, czyli tej osobie, tej pracy, finansom, zdrowiu i tak dalej. Manifestacja polega na tym, że jesteś bardzo stabilną energią, która wie, która się nie prosi, która to czuje, która to rozumie, która tym jest, która kocha to doświadczenie, która wie, że jest tutaj po coś, która wykorzystuje ten moment bycia tu i teraz, która rozumie, że istnieje tylko tu i teraz i która wyrzuca z siebie tą energię, dbając o siebie, o tą postać, o, o tą świątynię, tak, w której jesteśmy, yy, która dba o siebie. Jeżeli chcesz zamanifestować yy, swoje marzenia, to po pierwsze zrozum w końcu, kim tak naprawdę jesteś. Po drugie, przestań się prosić i robić to na siłę. Po trzecie, zajmij się sobą, zajmij się tym, co jesz, jak dbasz o swoje zdrowie, o ruch, o piękne książki, o piękne filmy, o piękną muzykę, o przyjaźń, o naturę, o przeżywanie każdego momentu w piękny sposób, nie interesując się tym, co dzieje się dookoła i nie czekając na to, że ktoś lub coś pokaże ci, że idziesz w dobrą stronę. Budda, Chrystus, yy, prawda, tak? Czyli tę energię tej prawdy, bo to jest, o to w tym zawsze chodziło, istnieje w tobie. To zamień w końcu siebie na tą prawdę, na tą wersję, o której tak zawsze marzyłeś lub marzyłaś, na tą wersję, na którą wcale nie musisz czekać, której nikt ci nie musi dać, na tą wersję, o którą nie musisz się prosić. I znowu, patrząc na ten Matrix z boku, niektórzy, wiecie, albo się dołują, albo płaczą i cierpią, a niektórzy to swoje cierpienie po prostu zamieniają w, w to pokazywanie się, w to, w to bycie za bardzo, za, z, w to ego, które chce tak bardzo, bardzo wszystkiego teraz, tu, już, natychmiast i tak dalej. Dostaniesz to tu i teraz i natychmiast, ale w momencie, kiedy w końcu usiądziesz sobie wygodnie na sofie, wypiszesz sobie swoje plany, swoje marzenia, przyjrzysz się samej lub samemu sobie i zaczniesz być tą osobą, wychodząc na zewnątrz, będąc kreatywną, będąc kreatywnym, będąc szczęśliwym, uśmiechniętym, ale konkretnym. Wiecie, ja osobiście uważam, że bycie przebudzonym, w cudzysłowie, polega na tym, aby mieć i finanse, i zdrowie, i wygląd, i podróże, i doświadczenia. Według mnie przebudzenie nie polega na tym, aby zrezygnować z tego Matrixu, tylko polega ono na tym, aby z niego korzystać, bo jeżeli to wszystko jest po coś, to dlaczego ja tutaj miałabym, przepraszam, albo cierpieć tylko, followując cały czas to samo, co zostało mi przedstawione przez różne traumy, karmy, tak? Bo przecież to wszystko jest kontynuacją. Dlaczego miałabym całe życie robić to samo, zamiast robić, zamiast żyć i doświadczając się tutaj w sposób, o który, który wiem, jak chcę, aby wyglądał i który czuję. Bo, no bo to jest po to, tak? To doświadczenie jest właśnie po to. Ale bez ego, bez niczego złego, bez cierpienia, bez krzywdy, bez krzywdzenia innych, tak? I tak dalej, i tak dalej. Nie przejmujmy się Matrixem i tym, że się sypie. Nie przejmujmy się tym, że próbowaliśmy i że nam się nie udało. Nie udawało nam się zamanifestować tych naszych marzeń tylko dlatego, że próbowaliśmy to robić w zły sposób, skupiając się na efektach tamtych, na tym, na tej drugiej stronie, zamiast na sobie. Robiliśmy to za głośno, robiliśmy to na siłę, robiliśmy to, bo potrzebujemy, bo jest nam tak źle, bo jesteśmy tacy biedni, tacy pokrzywdzeni. Albo robiliśmy to po prostu w, w cierpieniu. To, w jakim jesteś teraz momencie, tu i teraz, jest najpiękniejszym momentem od samego początku. To, jak wyglądasz, to w jakim jesteś stanie, to jak wygląda Twoje prywatne życie finansowe, to czy ktoś z Tobą zerwał, czy nie zerwał, czy chcesz z kimś zerwać, czy, czy pragniesz, czy nie pragniesz, czy jesteś, czy masz to zdrowie, czy nie, yy, pracę, obojętne. To, w jakim jesteś teraz momencie, jest najpiękniejszym momentem, ponieważ jest prawdziwy. Ten moment jest prawdziwy i ten moment jest najbardziej silnym momentem, aby zacząć nowe. Jesteś o wiele mocniej, o wiele piękniej, o wiele bardziej powerful niż te wszystkie celebrytki razem zebrane, które tak bardzo pokazują tylko i wyłącznie tą swoją słabość i, i to swoje cierpienia w głębi serca. To my rozumiemy, to my mamy zdrowe podejście do tego tematu, to my jesteśmy silni w tym spokoju, to my wiemy, jak to wszystko działa, to my rozumiemy ten świat. I to my będziemy go wykorzystywać od teraz tak, jak chcemy, ponieważ po to tu jesteśmy. Ponieważ to jest po to. To doświadczenie jest stworzone tylko po to, aby dobrze się bawić. Przestań się już użalać nad sobą i tak cierpieć, i tak próbować, i tak nie rozumieć tego, <laughs> i tak, i tak przesadzać w tym wszystkim, i tak yy, przestań mówić, że to życie jest złe i takie ciężkie. Wcale nie jest. I pomimo tego, że twoja rzeczywistość pokazuje coś innego, yy, to wykorzystaj tą wiadomość na to, aby zacząć coś na nowo, aby zrobić to w nowy sposób, ponieważ zaczynamy ten okres na nowo, kończąc stare, e, robiąc to w bardzo spokojny sposób. I tak a propos, bo wiem, że chcecie dostawać konkrety. E, co ja ostatnio zrobiłam? Teraz w tym okresie e, przejścia. Zrobiłam sobie listę. Zrobiłam sobie listę swoich marzeń. Napisałam na tej liście dokładnie to, co chcę, aby pojawiło mi się w moim życiu. Napisałam sobie w końcu konkretnie to, o czym marzę i czego jeszcze nie zrealizowałam. Natomiast na drugiej stronie, po drugiej stronie tej listy, napisałam sobie na górze ja jestem. Te dwa słowa. Ja jestem.
I napisałam sobie tą swoją rzeczywistość, w której jestem teraz, ponieważ ta rzeczywistość, w której jesteś teraz, jest lustrem tego, kim jesteś tu i teraz w tym momencie. Czyli na przykład, jeżeli jesteś teraz samotną osobą, która pragnie być z kimś, która pragnie miłości, to napisz sobie: ja jestem samotną osobą, ponieważ tak naprawdę w głębi serca nie wierzę w miłość albo mam z nią ogromne problemy, ponieważ tak naprawdę w głębi serca nie wierzę w szczęście, ponieważ uważam, że on lub ona tak naprawdę jest taki i taka i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, napiszmy sobie, ja jestem i, i tą prawdę, którą wyrzucamy z siebie na co dzień. Natomiast nie zapominajmy o tej drugiej stronie, o tych marzeniach, o których marzyliśmy. I w momencie, kiedy skończyłam już tą starą listę, wzięłam te swoje marzenia w swoje ręce, tą listę i napisałam sobie jeszcze raz, ja jestem, ale już tą nową wersją. Ja jestem osobą, która to, to i to, która ma, która jest partnerką, która jeździ, podróżuje, która, która żyje sobie w takim miejscu, która y, maluje obrazy, która ma swój biznes, która robi to i tamto i tak dalej. Natomiast rozumiecie, co dzieje się w nas, pisząc w, w tym y, trybie teraźniejszym dwa razy to, że jestem. I na koniec dnia, po takim pisaniu sobie tych dwóch list ja jestem, zostawiasz tylko tą prawidłową, tą nową i to na niej się skupiasz, przestając w końcu prosić się o te rezultaty, prosząc się o to, aby on w końcu na mnie popatrzył, aby w końcu poczuć się zdrowo, aby w końcu dostać dobre efekty, dobre wyniki, aby w końcu ten stan konta wyglądał inaczej i tak dalej. My się prosimy, my całe życie prosimy się o coś, co nam się należy, kim jesteśmy, ponieważ wszystkie wersje istnieją, natomiast my nie potrafimy się wbić w te wersje. Dlatego to taki tip ode mnie dla Was dzisiaj, bo nie ma lepszego momentu, aby to zrobić, tak? Czyli ja jestem szczerze, kim teraz jestem i ja jestem, kim powinnam już od dawna być. Natomiast znowu, bez ego, pozytywnie, na luzie, wszystko jest w porządku. I w końcu z tym zrozumieniem, że wszystko jest z nami w porządku, ponieważ nieważne jak to wygląda <laughs> wszystko teraz na co dzień.
I tak z tymi rezultatami, w których jesteś teraz, i tak jesteś o wiele lepiej, o wiele bardziej, o wiele bardziej powerful niż te wszystkie osoby, które tylko pokazują na Instagramie, że są takie świetne. Ja kiedyś na samym początku pamiętam, że często używałam takich sformułowań, że tutaj się dzieje, tak, panika, a że ja zawsze tak przechodziłam obok, tak cicho, <laughs> od, odhaczając te swoje marzenia. Czyli widzicie, na samym początku również to czułam. Ja kiedyś porównałam to do takiego surfera, że, który płynie sobie na fali i który po prostu skupia się patrząc przed siebie. A to skupianie i patrzenie się przed siebie oznacza po prostu bardzo stabilną y, wibrację, która jest spokojna, ale stabilna, tak? A to, że ktoś próbuje, ale i tak za chwilę spadnie i tak to wszystko wyjdzie na jaw. Albo to, że ktoś cały czas się topi, bo jest taki pokrzywdzony i, taki, i, to, i to życie jest takie ciężkie i takie okropne. No to to są dwie różne jakby wersje, które i tak nie dadzą efektu. Obudź się i zrób to dobrze. Patrząc przed siebie, płynąc na tej fali, konkretnie do przodu, korzystając, bo dlaczego by nie, odhaczając swoje marzenia, bo dlaczego by nie, ale robiąc to sercem, tak? Robiąc to sercem, z uśmiechem i z takim trochę, e, z takim luzem i, i zabawą. Kochając to doświadczenie i podchodząc do niego w taki luzacki sposób. Jak Australijczycy niektórzy. <laughs> Okej, trzymajcie się. Widzimy się szybko. Mam nadzieję, że, że, że rozumiecie, że poczułeś lub poczułaś to, co chciałam Ci, Ci przekazać. Do zobaczenia. Buziaki, papa!